Siemano ludzie, tutaj DeGerlad i dzisiaj zagramy sobie, może nie, że zagramy, ale zaprezentuję wam serwer MC4U.PL. Seria tych serwerów, linia, seria, jak zwał, tak zwał, oferuje nam serwery takie jak Castle Defense, Survival Gildie, choć teraz to się zrobił Easy Hardcore Gildie, Creative, Parkour i bodajże Hide and Seek, który dopiero jest w wersji beta, ale już podejrzewam, że niedługo będzie aktywny, będzie można nim pograć. I co mogę powiedzieć tutaj? Serwer, który jest najbardziej oblegany przez graczy, którzy na tej linii tych serwerów grają, to jest oczywiście Gildie, WG, tak, Wojny Gildii. I właśnie dzisiaj zaczęła się szósta edycja tego oto serwera, na którą serdecznie Was zapraszam. Naprawdę jest pompa. I od razu mówię, że ja wraz z kolegą Gawatronem będziemy robili gildię. I gildia ta będzie, nie wiem jak się jeszcze nazywała, ale podamy informację w opisie, podejrzewam, że podamy informację. I będzie rekrutacja, a rekrutacja będzie od samego początku, czyli od zakładania w ogóle gildii, zbierania materiałów, kopania obsa na gildii i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, tego typu rzeczy. Od razu uprzedzam, więc nie będzie takiego czegoś, że wejdę sobie na serwer, znaczy wejdę sobie do gildii, okradnę sobie, wyjdę, będziesz musiał, tak nie będzie, będziesz musiał coś włożyć w tą gildię, żeby do niej dojść. I tak. I co może opiszę może serwer trochę. Serwer jest fajny, nie ma takich bardzo lagów. Teraz są lagi, cofki i tak dalej, ponieważ to jest, mówię wam, no, edycja dzisiaj nowa wyszła. O 16, jest teraz 23 chyba jak to nagrywam, ale no wiecie, i tak gracze grają, jak zawsze jest nowa edycja, zawsze to te no life'y, takie przykładowo jak ja, grają, choć jeżeli kiedy się zaczęła edycja, czyli o 16 z lekkim poślizgiem chyba pół godziny, to postanowiłem, że nie walę, to sobie wrócę o 22 i sobie pogram, bo teraz wtedy były już masakryczne lagi, wtedy było 500 osób na serwerze, teraz jest jakoś 250 albo 200, więc jakoś można jeszcze jakoś grać. I tako, drop jest ze stone'a oczywiście naturalnie i może wam podam jakieś takie komendy. Ogólnie, jeżeli napiszecie sobie ukośnik i dacie Enter, wyświetlają się tutaj wszystkie jakby komendy takie podstawowe. I wymiana, przykładowo wymiana, wymiana. I tutaj możecie sobie powymieniać itemy, przykładowo 32 irona, czyli żelaza za jedno jabłko. Kobel za jedzenie, za strzały, Tego typu rzeczy sobie tutaj widzicie, jak to wygląda. O kurde, ale nie, słabo. No, widzicie, tak? Jak to wygląda. Tutaj macie jeszcze na przykład crafting. To tutaj macie różne craftingi, przykładowo kamień nieskończoności, to jest taki plugin na stoniarki i obsydianiarki. Musicie, jeżeli to skraftujecie ten item, znaczy, no, to stawiacie go i na to dajecie przykładowo obsydian albo coś innego i jak to będzie kopali, to po prostu będzie wam się respił jakiś dany blok. Tak, i z obsydianem i ze stone'em tak jest. Tak, co postawicie, tak będziecie mieć, ale tylko ten albo obsydian, albo stone. Dalej macie tutaj no Ender Chest zamiast tej takiej jakby ulepszonej perły, którą nie można rzucać, to jest to. No i różdżka teleportacji, dwa bloki, ponieważ jak już mówiłem, to jest taki trochę easy hardcore, czyli tutaj z komendy teleportacji nie ma. I właśnie teraz tak gadamy sobie o tym serwerze, właśnie wam pokażę, tutaj taki fajny jest plugin, też taka fajna rzecz jak otchłań. I zaraz wam tłumaczę, tylko to spróbuję na tym ugrać jakoś coś. Coś zabrać. Pff, dupa. Nic. Kompletnie. Kapa. Dobra, walić to. Ale chodzi o to, że po prostu wszystkie itemki z mapy, które zostały, przykładowo jak było oczyszczenie itemów i wszystkie itemy z mapy, które były zbierane, zostają w tej otchłani. I za darmo możesz sobie ją otworzyć. I możesz zabrać te rzeczy, tak? Oczywiście wielu graczy chce to zabrać, no i w tym jest cały myk, że jest po prostu trudne do zrobienia. No ale da się, tak? Da się, jest możliwość. No i tutaj mogę więcej powiedzieć. Na serio fajny serwerek, jak już mówiłem, nie ma takich lagów, tylko to jest początek edycji i zawsze tak jest. Fajne pluginy, administracja też spoczko, dużo graczy. Mówiłem, gildię jeszcze podam w opisie, jak się będzie nazywało i tak dalej. Jeżeli ktoś gra, to albo ma zamiar zacząć grać, to niech pisze. I może przyjmiemy, może nie. Podejrzewam, że tak potrzebujemy z kolegą graczy. Więc zapraszam. Zapraszam. No, to była taka prezentacja, ja wam mówię, tutaj tak dopiero zaczynam. Dopiero co praktycznie wbiłem na serwer. No i co ja wam tutaj mogę więcej powiedzieć? Dzięki za oglądanie, wbijajcie, pytajcie się o tą gildię i tak dalej. Ja się z wami żegnam. No, taki Steve'ek walony, nie? Non-premium frajer, dziwka, szmata. No, więc ja się z wami żegnam. No, i co mogę wam więc powiedzieć? No siema, nie? Elo.